Trwać od kilku sekund do nawet 20 czy 30 minut. Masz dużo większą szansę, aby zapamiętać sen, jeśli obudzisz się podczas fazy REM. Większość ludzi ma od 3 do 5 snów podczas jednej nocy, ale niektórzy mogą mieć ich nawet 7. Wiem, wydaje się to nieprawdopodobne, ale pamiętaj, niemal natychmiast zapominasz o wszystkim, co wyśnisz. Podobnie jak w przypadku odcisków palca, każdy z nas ma unikatowy odcisk języka. Badania wykazały, że około 10 tysięcy kubków smakowych na języku układa się w niepowtarzalny wzór. W rzeczywistości za około 80% smaku odpowiada zapach. To połączenie smaku i zapachu nazywamy aromatem. Prawdopodobnie dlatego nasz zmysł zapachu jest około 10 tysięcy razy bardziej wyczulony niż zmysł smaku. Usta mają kolejną fajną supermoc, czyli tak zwane wrażenia smakowe. Z pomocą układu somatosensorycznego umożliwiają nam wyczuwanie tekstury jedzenia. System ten aktywuje się pod wpływem bodźców fizycznych, takich jak nacisk, dotyk lub drgania. Jest wrażliwy również na ból i temperaturę.